Cześć, dziś taka ciekawostka. Pomyślałem, że nagram filmik, zobaczcie. Ostrość się nie chce ustawić. O, teraz. Zauważyłem w jednym z ulików dla trzmieli, które mam rozstawione w pasiece, dopiero dzisiaj, że zagnieździł się trzmiel drzewny. Bombus hypnorum, też nazywany trzmielem parkowym. Bardzo ładny trzmiel, on tworzy jedne z większych rodzin, nawet do 1000 osobników. I też jest jednym z bardziej agresywnych trzmieli, już mnie tu jakieś atakują. Już wcześniej miałem do czynienia z nimi, one rzeczywiście według moich obserwacji niewielkich, choć takich dość bolesnych, no są bardzo agresywne. Ja tu już do nich zaglądałem i wróciłem założyć kombinezon do domu, żeby nagrać filmik. One tak są agresywne, jak rzadko które pszczoły. Ale otworzę, żeby pokazać wam, jak wygląda takie gniazdo tych trzmieli, jakie ono jest piękne. Spróbuję delikatnie. Dobra, zamykam. Śmiesznie, bo one wcześniej jak tu byłem, zajrzałem paręnaście minut temu, to one dostałem paręnaście żądeł, a teraz one nie żądlą, tylko tak, nie wiem jak to nazwać, tak uderzają, stukają, bzyczą głośno, tak latają wokół mnie. Pokażę może. Nie wiem, czy to widać, one tak też tak uderzają w dłonie i one właśnie nie żądlą, tylko tak tłuką, strzelają, jakby tak, nie wiem jak to nazwać. Czasem pszczoły tak robią, jak tak uderzają w twarz albo w dłonie, nie żądląc, to one właśnie tak robią. Pojedyncze żądlą, Przynajmniej teraz. Wcześniej nie wiem czemu dostałem paręnaście żądeł dosłownie w 3 sekundy. Ale nie wiem, może jad im się skończył albo coś. No nic, mam nadzieję, że coś tam było widać, nie wiem jak z ostrością. Może potem jeszcze porobię zdjęcia albo nakręcę filmik pod koniec sezonu, jak ta rodzinka się już rozleci, rozproszy, żeby lepiej było widać to gniazdo. No, cieszę się, że zamieszkały w tym roku jakieś. Jeszcze innych nie przejrzałem tych rozstawionych ulików. No może coś tam będzie ciekawego. Jak będzie, to też nagram filmik. No, pozdrawiam.